Wszyscy wiemy, znaczy wszyscy, którzy wędkujemy, wiemy, jakie jest wędkarstwo. Wędkarstwo to są w większości przypadki, w których nie łowisz albo łowisz słabo i pojedyncze momenty, w których coś się dzieje. No i jak dostajesz wieczorem od kumpla zdjęcia i telefony, że łowią, że złowili dwie ładne ryby, no ba, bardzo ładne, a są nad Sanem, łowią głowacicę. Złowili naprawdę rekordową rybę i drugą też bardzo ładną. Rano słyszę, że spadła kolejna, to ja już wiem, że to jest ten moment w wędkarstwie, kiedy one po prostu biorą. Ja tego doświadczyłem na różnego rodzaju rybach. Niezależnie od tego, czy to były sandacze, klenie, szczupaki, sumy. Przychodzi moment i one po prostu chcą. A że za oknem pogoda jest taka, że najchętniej to by człowiek nie wychodził z domu, słońca nie ma, zimno, ciemno i do domu daleko, no to jest po prostu moment żarcia. I jak to wiesz, to jak dostajesz taki telefon i rano kolejny, no to co robisz? No pakujesz się, wychodzisz i jedziesz po prostu. I to tam jest 500 km do zrobienia, no trudno. Nic na to nie poradzę, nie ma mniej, nie ma więcej. Tam są te ryby i tam trzeba jechać. Tylko problem jest taki, że trochę zerwali bombonów, na które się łowi. No i trzeba ich dowieść. I one gdzieś tu ponoć są, ale powiedzcie mi, czy wy je gdzieś widzicie? Znalazłem tu jednego, no może trzy. To już jest coś. Ale ich tutaj powinno być od cholery i ciut ciut. No może gdzieś... Nie wiem. Tu nie ma. Jakieś śliskie kartonowe pudełko. Kurde no. Nadążę jego tokiem myślenia. Jak cholera wie, co on ma w tej głowie. Dobra, słuchajcie, bo jest mało czasu. Muszę chyba dzwonić o telefon do przyjaciela, bo tego samemu nie znajdę. Śliskie. Aha, to nie to. To nie to. Tu jakaś dziobówka. To nie to. Tu coś nadepnąłem właśnie. Kurwa, może tutaj. Czekaj, tu ich na pewno nie ma? Tu ich na pewno nie ma. No niestety. Tu ich nie ma, tu ich nie ma. Tu ich nie ma. A tam co jest? Tu ich też nie ma. Czasami wiecie, tak jak na grzybach się chodzi i z innego kąta się zajdzie i nagle grzyby są, nie? To może to samo będzie i tutaj. Żeby jeszcze nie było, że stąd nie wyjdę. Dobra. Tego prawdopodobnie nie widać aż tak dobrze jak gołym okiem z GoPro, ale uwielbiam te kieleckie klimaty. Początek Gór Świętokrzyskich. Ładne to są widoki. Scyzoryki.
Przede mną jeszcze dobry kawałek, także będzie okazji do nagrywania. Pogoda nie napawa entuzjazmem, ale mnie napawa, bo to jest pogoda na ryby, szczególnie na głowę i nie mogę się już doczekać i szczęśliwie Rózga odpalił live'a i mogę sobie patrzeć.
Wiesz co,
Śnieg sypie, pogoda miała jak nie wiem co.
karpiowa Ultegra, to tego nie znam. Ja się obawiam, że wszystkie te kołowrotki karpiowe to jest z tej samej chińskiej fabryki i czy na nim piszą, kurwa, Ultegra, Piździegra, czy inne coś, to kupiłem Shimaniaki.
Wow, jeszcze 2 godziny i tam będę. No. I tutaj widzicie uśmiech prawdziwego, szczęśliwego faceta, no. Dziecka dużego. No nie wiem, jak to powiedzieć, bo tam wewnętrznie, wiecie, się we mnie buzuje. Ja wiem, że ja mogę nic nie złowić, żeby nie było, bo ja większość razy będąc nad Sanem nie złowiłem albo nie widziałem. Ale one tam są. I jest moment, uważam, dobry, no. Jest moment dobry. Dochodzą mnie słuchy, że w różnych miejscach różni ludzie łowią różne ryby. Teraz, w tym momencie, więc uważam, że jest dobry moment, no. Trzeba po prostu tam być. I po to tam jadę. Do zobaczenia. Bo po tych 5,5 godziny, czy tam 6,5 godziny podróży, jak już masz te 9 minut, a po drugiej stronie słyszysz kumpla, nie?
No.
Krzychu?
No.
No, to już byś łowił, co?
No.
Jak tam powiedz jest nad tym Sanem?
Chuju.
Co?
Chuju. Chujówka.
Kiepsko?
Aha.
Aha, rozumiem. Jak się czujesz, jak...
Teraz do granicy. Teraz do granicy.
<laughs> Tylko wyjazdy zagraniczne, nie? W tych firmach wszystkich, bo to inaczej w Polsce nie biorą, no.
A? No. Nie.
Też tak uważam.
Dalej.
Nasłuchałem się przez drogę podcastów o tym, że i to polskich, wędkarskich, a propos tego, że w Polsce nie biorą i tak mi było smutno przez drogę, im dłużej tego słuchałem, tym bardziej chciałem się zatrzymać i się powiesić po prostu i wyrzucić kartę wędkarską, naprawdę. Całe szczęście przestałem tego słuchać, dojeżdżam na miejsce i zaraz jebnę rybę, więc można podejść do życia inaczej, no.
No. No.
Ale mam wrażenie, że możesz mieć odmienne zdanie na ten temat, co te podcasty mówią.
Aha.
Mówię ci, musisz sobie posłuchać, tam ciekawe rzeczy opowiadali.
Racja.
Na Grenlandii łowią na przykład palie na muchę.
No i?
Statek wielorybniczy ich zawozi i odbiera za tydzień, oni mieszkają na fiordzie. No bo tam są, nie ma w Polsce, no.
Nic dupa.
Tak?
No.
Jakbyś chciał, to mogę ci wysłać link, gdzie to się kupuje.
Ja wybrałem 119, kurwa. 200 km od domu.
Zastanawiam się, czy panie takie duże rosną. <laughs>
Nie.
No, czyli słuchajcie, nie trzeba jechać na fiordy statkiem wielorybniczym, ani statkiem UFO. Choć Amerykanie powiedzieli ostatnio, że są i to w morzach, więc to by się zgadzało nawet. Więc wystarczy wyjść z domu, wsiąść do auta, wbić w nawigację i pojechać, nie?
No.
Nie wydaje się to być specjalnie skomplikowane.
Nie, nie.
A za te 10 koła, co kosztuje taki wyjazd, choć taki na Grenlandię, to myślę, że bardziej 20. To można spokojnie opędzić cały sezon i po drodze kupić ponton i silnik, nie?
Aha.
<laughs>
No.
Myślę, że bez problemu. Dobra, nie zanudzam. Pierdziele, jest Skodunia, jest Skodunia. Ależ to była droga, ależ to było trudne, ciężkie. Uff, ale nagroda jest za to. Znaczy mam nadzieję, że będzie, ale jest możliwa do otrzymania, więc teraz co robię? Po prostu się przebieram na szybkości. Dobra, wyciągamy wędki. Kuźwa mać, wyłaź, nie mam czasu, ej. Wyciąganie wędek, szpeju, ubieranie śpiochów, butów do brodzenia, zabieranie przynęt i jazda. Słuchajcie, ubrany, prawie gotowy. Tak wyglądam w pełnym oprzyrządowaniu. Buty do brodzenia, śpiochy, dwa swetry, znaczy swetr polar, bielizna termiczna, kurtka przeciwdeszczowa na wierzch. Biorę wędkę, przynęty, zakładam kamerkę na klatę i lecę tam, bo tam jest san, a tam u góry są chłopaki. I tak oto po 6,5 godzinie jazdy. <laughs> Dobry, gratuluję ryby. <laughs> Dobry. Powiedz, Krzysztof, gdzie są ograniczenia?
Ty na pewno jesteś ograniczony przyjeżdżając tutaj.
Gratuluję ryby.
Uważam, że te trzy woblery jeszcze zajebane z mojego garażu wymagają aż pudełka. I to pudełko też wygląda jak wyjebane z mojego garażu.
No, uważam, że skąd je wziąłem? Wziąłem cały, żeby się
No co?
nie plątało. Czekaj, muszę... Jaka mała woda, ty.
No.
Ale faza. Ja pierdzielę.
Bardzo mała woda. A ryby duże.
Przecież tu nie ma gdzie one, żeby były.
No.
Ale faza. Ty dobra, masz przypon jakiś?
Nie mam.
W samochodzie masz?
Nie mam wcale. Pokaż pieniądze. Masz pieniądze?
No, na koncie mam.
Pokaż. Po chujem to lata, pokaż gotówkę. To ja mam w internecie, zamówiłem 200.
Mam, patrz, taką walutę.
To jest moje ten.
<laughs> Ale przywiozłem.
Pokaż pieniądze. Pokaż pieniądze.
Ty gdzie tu się kończy ta półka?
Właśnie idziemy macać tam niżej, czy tam jest jakaś bańka.
No bo tam to się wydaje, że to jest tylko jedna rynienka i to taka naprawdę wąska, bo tam przecież jeszcze...
Tam nie ma nic.
I wiecie, co jest najbardziej w tym wszystkim zwariowane? Że po prostu na końcu tej historii ja jestem tutaj. Minęło 6-6,5 godziny. No i po prostu przyjechałem. To jest coś, uważam, szalonego w całym tym wędkarstwie i to mi się bardzo w wędkarstwie podoba, że ono po prostu jest szalone. A na końcu jeszcze jest tak, że mam realną szansę złowienia ryby. To mi się jeszcze bardziej podoba. Jak byłby śnieg, to byłoby nieco bardziej magicznie, ale powiedzmy, że jestem w stanie to wyczekać. No niestety jest bardzo płytko. Bardzo, bardzo, bardzo płytko. Już to widzę. Idzie wobler dzisiaj. Nawet nie ma co próbować gumy, muchy, bo jest tutaj, no ja wiem, może metr wody w najgłębszym miejscu, z tego co widzę. No na tej rynnie pewnie głębiej z półtora, ale tu jest płytko. Więc bombon, który idzie tuż pod powierzchnią, jest chyba jedyną opcją. No. Czy jest jakaś filozofia przy zwijaniu? Nie wiem. Ja staram się na przykład raz na jakiś czas na przykład zatrzymać, podkręcić i nie jakoś, żeby cały czas jednostajnie to robić. On nie opada, bo on pływa, ale no powiedzmy, że zatrzymuje się na chwilę, to może imitować jakąś taką rybkę, która płynie i czeka, żeby być zjedzoną. A te gnojki gdzieś tutaj siedzą. Co większy dołek, a nie ma ich wiele, one po prostu są. Wyglądają, no,
Proszę bardzo. Dary od Witolda.
porażki.
Z Dynowa.
To jest to dla mnie? Tak?
Skąd?
To jest to dla mnie, co zostawił.
Dla ciebie zostawił, gówno dla ciebie zostawił, po prostu.
No przecież umawiałem się z Witkiem do jasnej cholery, kazał mi wysłać zdjęcie, czy dostałem.
A co mnie to interesuje? To nie jestem pocztex, a ta.
A pokaż, ty masz inne to drugie chyba.
Nie mam takie samo.
Nie, masz niefiltrowane, to teraz mogę się...
Niefiltrowane. A to są różne. To ja chcę plaster miodu.
No poczekaj, a może jest miodu jeszcze?
Poczekaj, poczekaj, miod, to ja, dla mnie jest miodowa.
Jak dla ciebie jest miodowe? To już na pewno wypiłeś miodowe.
Męski lager. Czy ja nie jestem męski w ogóle? Poczekaj.
Ja mogę zrezygnować z męskiego lagera na rzecz damskiego miodu, w zupełności.
Chyba po całym mnie pusta butelka.
O, gratuluję, no.
Wyjebałeś ją. Dobra, co ty szuka?
Było jeszcze jakieś miodowe.
Co?
Było jeszcze jakieś jedno miodowe na pewno.
No to było to dla mnie pewnie, no.
Miodowe jedno moje szachuję. Na dupy twoje kocie, to jest dla ciebie.
No Witek mówił, że dla mnie jest tamta.
Witek mówił, widzisz tu jakiegoś Witka?
Słuchaj, ja miałem dogadany z Witkiem.
A to są wasze dogadania, mnie nie interesują.
<laughs> Ale to przecież ty byłeś pośrednikiem.
No pośrednik to właśnie bierze za pośrednictwo.
No i właśnie pośrednik wziął swoje te.
Bierzesz to jakieś gówno stąd?
No. Chyba, że zaraz wypadnie ci ten męski lager i nie będziesz miał nic wtedy. Ty, powiedz mi, wytłumacz mi historię tego sztila.
Jakbyś zmarzł bez ogniska, to byś go zrozumiał.
Aha.
Chcecie chodzić zbierać chrust tutaj na głowatkach?
Że nie ma chrustu.
No właśnie, dlatego trzeba ciąć drzewa i koniec, kropka.
Ja ci wyjaśnię.
Dostał zezwolenie, może se tu wozić ze mną.
Ale nie wiem, czy... Znaczy to nie... To, że jest i się zastosowuje, to ja rozumiem, tylko bardziej mi chodzi o co się zadziało w tobie jako w człowieku.
Nie, nie, proszę nie.
Od momentu, kiedy nie akceptowałeś pił i niczego na rybach, do momentu, kiedy przywozisz osobę ze sztilem.
Ja jest po prostu...
Kurwa, ja trzy razy jak ja słyszałem, to przecierałem uszy, jak usłyszałem, zawieszę piłę.
Rozumiesz?
<laughs> To mówię, zawieszę piłę.
Epiła jest bardzo dobra, no.
Mhm.
Epiła jest bardzo dobra.
Uważaj, bo tam są jajka, żebyś ich nie rozbił.
Dobra, to ja otwieram tego niefiltrowanego chyba w takim razie. Chociaż męski lager... Nie, to najpierw niefiltrowane otworzę.
Jeszcze od MK potrzebny kurwa.
Witku, dziękuję.
Bangladesz także.
Choć uważam, że nie do końca zostało to... Jezus Maria, <laughs> nie mogę.
Pokaż.
Jak?
Jebaniutkie, dobra. No jakie delikatne, chcę takie.
Mm.
Jest takie dla mnie?
Nie, nie było, jedno było.
Wituś.
<laughs>
No jak męskie lagery są trzy i te drugie były też trzy.
Przejebane mnie.
Jezu, jakie dobre. No to tam masz, weź sobie sam pewno.
A tak jest?
Dobre?
A, to jakieś jeszcze inne.
Nie, niefiltrowane jest bomba. Być może, co? Daj małman. I tak wygląda wieczór po ciężkim dniu. Niestety bez efektu. San na koniec zrobił się brudny. Nie wiemy, co jutro nas spotka. Czasu nie jest wiele.
Wiemy, co dzisiaj nas spotka. U, tu.
<laughs> Właśnie idziemy. Nara. Musisz opowiedzieć historię tych klapków.
Co?
Musisz opowiedzieć historię tych klapków.
Kurwa, jedyne, które były tutaj, kurwa, do kupienia.
No. Pokaż, bo jest jakiś ładny rysunek na nich.
Tu są frytki, a tu jest burger, no.
A tam hamburger.
No i ta.
Piękne są.
Kupiłem sobie jedyny.
Ile kosztowały?
Nie wiem, kurwa, no.
Ale ze dwie dychy były, czy nie?
Nie mam pojęcia. Nie wiem, ile taki, kurwa, ekskluzywny towar kosztuje, no.
Ty, słuchaj, wytniesz sobie tutaj, będą na lato. Tu jak no cykniesz tak.
Myślisz? One są takie misiowe.
Dobre, takie w modzie są teraz z tymi futerkami, kojarzysz?
No wiem. No.
Spokojnie oblecą. Idziemy dalej.
Co ja mam brać? Jakąś on chciał reklamówkę.
Myślisz, że nam ugotuje? Jak w tej chwili jeszcze postoimy, to zrobi to jedzenie?
Na pewno. Tatara na pewno zrobi. No, poczekaj minutę.
No to dawaj, nie będziemy musieli się angażować. To dopijemy sobie piwko na spokojnie.
No. No.
<laughs> Poczekamy.
No, świetny pomysł.
Taki jeszcze młodzieńczy wigor ma w sobie, nie? Widać.
Tak, no. Nie będzie miał, to nie będziemy go zabierać.
<laughs> Trzeba odmładzać ekipę, masz rację, kurwa. Ktoś to musi kiedyś robić. Z każdym rokiem coraz ciężej.
No.
Widzieliście, jakie auto jest czyste? Poczekaj, przyświecę, bo mam teraz dojebaną latarkę, więc jestem w stanie wam zrobić tutaj dzień. Dyskotekę mogę wam zrobić. O. Tutaj jakieś rany wojenne, a Skodunia elegancko.
No i twarde, głowacicowe realia, powiedziałbym już taki stan, że jest przed świtem, bo można godzinę. Zimno, mróz, śnieg. No i jedziemy sprawdzić miejscówkę, a że niestety wczoraj po tych śniegach i deszczach zaczął walić syfem i poszło to w san. Co prawda idzie jego jedną stroną, ale niestety akurat tą, po której łowimy na większości miejscówek poza jedną. No to jedziemy sprawdzić, jak to wygląda w rzeczywistości. Zobaczymy. Niedospani, niedojedzeni. Delikatne śniadanko. Stek na śniadanko, kto by pomyślał. Ale to chyba nawet tak zdrowo, nie? Dobra, jedziemy zobaczyć, jaka woda na górze. Jedź na ryby, odpoczniesz. Tak. Akcja, weryfikacja. Pierwsze widoki nie napawają.
No niestety. I ostatnie chyba też nie.
Ten poszedł się kąpać, bo wczoraj wieczorem nie poszedł.
Ale druga strona też wygląda na ujebaną.
To pod drugim jest ciut lepiej, ale...
No i
Dobra, no jak jesteśmy, to i tak pierdolnijmy parę razy tam i tyle.
skończyło się rumakowanie.
Uj, bombki strzelił, choinki nie będzie.
Chyba nic lepszego nie wymyślimy.
Ja mam lepszy pomysł.
No znowu.
No. <laughs>
Idziemy na 5 rzutów. Jak jest, to jebnie.
No, po prostu.
No. Jak nie, to spierdalamy.
Ale niestety. Szybko zostaliśmy wyjaśnieni. Panowie, co mam wam powiedzieć? Doświadczyliście anomalii, o której pewnie następny raz usłyszymy
W drugim strzeleniu.
kiedyś. <laughs> Powiem tak, kiedyś, bo nawet nie odważę się typować kiedy. Słucham?
Po prostu sam cię nie lubi.
San mnie kocha, to życie ze mną na mnie miało inne plany. I taka to kolej rzeczy. Na pewne rzeczy nie ma wpływu. A szkoda. A może i dobrze. Co ty gadasz?
Ryba kurwa jest, panowie, i chuj.
Ja pierdzielę, co tu się odstawia, ty.
Ty, spierdalamy do domu, kurwa, to nie ma sensu, kurwa, tu gadać.
Nie ma sensu to, ty, nie ma sensu.
Kij plecionkę.
Na sypie nie biorą, kurwa, mordeczki. Na sypie nic się nie dzieje.
Na sypie nie biorą.
Moja wczorajsza ryba.
Dawaj, ta co ci spadła, nie wpierdol tego.
Tu mam telefon w kieszeni. Tu w tej.
Ty się zajmij tam holowaniem tego, ej.
Chodź, ej, chodź, tu mam.
Ja pierdolę, to jest chyba Meksyk.
No. Pokaż ją. Jest, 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 jest tutaj.
Mała jakaś.
Ty, a to nie jest pstrąg?
Pizda.
Dawaj to, no.
Jakieś gówno.
Pokaż. Coś nieduże chyba.
Pioruna włącz.
No. Dawaj ją.
Ja już włączam pioruna. Nie wiem, jest główeczka.
Ty co, ona za kapotę jest, ty.
Za dupę.
No za kapotę, no.
Nie.
<clears throat> Ty, ładna.
Popierdółka, nie killer, mordo. <laughs> I w sypie głowatki nie biorą, mordeczki.
Kurde. Ty, no taka
Taka na tatara.
jak na tego, co był.
Bonbon. Dziękujemy panu Darkowi za te bombony, które odmieniły nasze głowatkowe życie.
Dobra, ja rzucam, bo to może być, wiesz.
Kurna, Olek, ty, syf, woda. A mój człowiek taki, co w Słowenii łowi, powiedział, że w brudną wodę one biorą.
Ale faza.
Trzymaj telefon, nagrywaj sobie, bo kurwa to...
Już, poczekaj.
Taki mój kolega mówił, że to może być tak, że one kurwa w danym momencie biorą i to trzeba napierdalać, jak się złapało.
Ale twój kolega złowił dopiero 4 głowacice, więc on chuja wie.
Który złowił 4?
No zgadnij, który.
Trzymaj.
To jest czwarta. Masz coś do powiedzenia?
Jaka czwarta? Jak ty to liczysz?
Kurwa, dobra, trzymajcie się, nie
Skutecznie. Dobra,
Co?
pierdolcie.
chodź, miałeś okazję mi zdjęcie zrobić ładne, nie tak jak on.
Ale ty liczysz też takie, co ktoś złowił?
Nie, idzie swoje.
No to swoich, z tego co ja liczę, to...
No, biorę sobie tę wędkę, rzucę sobie dwa razy.
No. No.
Z tego co ja liczę, to swoich ty masz 3, panie kolego.
3 i 66 na gumkę kleniową.
No.
Tatara, kurde, z niej zrobimy
No.
Czwarta, no tak.
kolejnego.
No.
Tylko tatarowa opcja.
Jedziemy. Hihi, mała, bo mała, ale mam nadzieję, że to ta wczorajsza.
No jaka mała, to jest dobre 70, kurde.
Tak? Mamy miarkę, mamy miarkę, dobra, mierzymy.
Myślę, że z 8 dych może nawet mieć.
Nie ma. Dobra, mierzymy.
No jak nie ma?
Wiecie co? Nie wolno zakładać spodni butów. To jest taka metoda.
<laughs> Wystarczy, że Kuba ma.
Dobra.
Już. Dobra, próbujemy, bo ten tutaj się... No smakowa taka, ja myślę, że mógłby się zabrać, Krzysztof.
Gdzie ona wzięła? W Krośnie na czwartym zakręcie?
Na wszystko.
A ty do góry rzuciłeś?
Na wprost centralnie, tylko że pod sam drugi brzeg. Samiuteńki drugi brzeg atakuje.
Ty, bo tam może jest deczko czyściej faktycznie.
Dobra, kurwa jebana miarkę. Mówiłam? Tak.
No i co, ile będzie miała?
Celujemy ile ma.
Z 75. Czekaj, idę na...
Kurwa.
No, poczekaj, idę na oficjalny pomiar. No, będzie miała 75, no.
Weź złap przy ogonie. Poczekaj, złap przy ogonie, chodź, bo się wierzga.
Ja muszę sobie...
No, łap przy ogonie. Bo nie wiem gdzie.
No.
No, 8.
78.
Piękna ryba.
Sam raz do zjedzenia.
Nie ma głowa w miaru. <laughs>
<laughs> Tam tyle ma co trzeba akurat.
Bierz mi zdjęcie zrób, chodź.
No.
Tylko z flashem czy bez, to nie wiem. A ty masz porządną latarkę?
Ja mam latarkę dobrą, no.
No. W końcu wychowanki moje mają porządne sprzęty. Takie jak ja.
No. Tylko weź ją ładnie tak, żeby miała z metra.
Poprzednie nie wyszło zdjęcie.
Musisz sobie tą nadrobić, no.
Malunia, malunia. Tylko ta trawa mnie wkurwia, weź ją przytłamś.
A, gdzie mogę przytłamsić?
To bo przejdę na nią, poczekaj, stanę na niej. Czekaj.
No.
Zrób no z niej z metra chociaż. Ej, bo chcesz w łepek, ej, mówię do ciebie.
Jedź z nią, już zaprawiony jesteś.
Nie chodzi o to, że ona nie jest duża, tylko chodzi o to, że woda jest ujebana.
<laughs> Na ujebanej nie biorą. <laughs>
I kolejna teoria o brudnej wodzie poszła w pizdu.
Ale piękna to jest ryba. Ależ piękna.
Ale zaczął z boku, bo ona faktycznie...
A co, obawiasz się, że nie popłynie? <laughs> Ty już na wczorajszą miałeś chrapkę. No, weź Kuba jej popraw, zobacz, bo ona będzie leżała tutaj jak pstrąg w Lidlu na tym, w lodówce.
Ten żywiec naszego kolegi.
No.
W takim syfie.
Pa. Otumaniona ryba.
Bo zwierz we mgle tumanieje.
No. Pa, jak rekin widziałeś?
No. Powiem ci tak.
I dumny łowca. <laughs>
Jakby ktoś powiedział, że w dzisiejszej porannej sesji, która trwa godzinę, będzie trwać nie więcej, jeszcze padnie ryba jakakolwiek, nie uwierzę.
No. Ja też nie wierzę, aczkolwiek chyba trochę wierzę. <laughs> Dobra, rzucamy, bo to może być ten moment. I widzicie, jak tu jest. No jeden rzut idzie. No nam się może wydawać, że woda brudna, nie nadaje się i to nie ma sensu. Ale to na końcu ryby mają głos. A nie tak jak się mówi, że go nie mają. No mają. I one decydują, czy będą brały w taką wodę, czy nie będą brały w taką wodę. A ta jak widać chciała. Fajna rybka, 8, pod 80. Kuba, ty celowo tutaj tak nęcisz w tej wodzie? Mhm. Tak. Krótko na podsumowanie, bo my lubimy podsumowanie. Gdzie ty masz twarz? Twoja twarz brzmi znajomo. Tutaj. Możemy powiedzieć, że mówią, że na brudne nie wodą,
Tylko pizdy siedzą w domu. Aaaa!
a woda ma swoje scenariusze i koniec. No, jak zwykle woda wyjaśni.
Czysta, brudna, trzeba będzie jebać.
Dwie ryby, jedna spadła, jedna ryba, zero ryb,
Ale gała była.
ale było wszystko inne, widzicie, że uśmiechnięty. Aha. No.
Ja bym Ci dodał 100 punktów za odwagę. Siąść, jebnąć wszystko i przyjechać z Warszawy 500?
Trzeba czasem. No, 6,5 godziny. No.
6,5 godziny.
Trudno, no trzeba. Ale zawsze trzeba, no po prostu. Czy to klenie, czy to sandacze, czy to głowacice, jak biorą, to jest szansa.
Jak nie biorą, też jest szansa.
<laughs> Posiedzieć nad wodą na pewno. <laughs>
Zawsze jest szansa. Przed chwilą nagrałem filmik.
Przed chwilą nie brały. A jednak wzięły.
Że jedziemy do domu, bo tu bez sensu siedzieć.
No.
A 20 minut później była złowiona głowatka.
Czyli zgodnie ze scenariuszem.
I gdyby nie to, że obiecałem żonie o 10:30 być w domu,
To byśmy zostali do jutra.
obawiam się, że to mogłoby tak trwać i trwać.
<laughs> U pani Halinki pościel jeszcze ciepła.
No.
Pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał.
No. Tak było.
Niestety. Papatki.